Wybrawszy rumaka, Reksio ruszył stanąć w szranki, zaś Kretes w bezpiecznej odległości.
Najlepiej wybrać rumaka średniego.
Kto to powiedział?
Dlaczego? Dlatego, że nie jest ani zbyt ciężki, więc jest dość szybki, ani zbyt mało uzbrojony, co czyni go łatwym celem dla innych rumaków.
Oto pierwszy ćwierćfinał, w którym zmierzą się w lewym górnym narożniku Reksio zwany Dzielnym Psem, w lewym dolnym narożniku Jakub Rondel zwany Żelaznym.
Może nie będziemy słuchać, z kim walczymy.
W prawym górnym narożniku uprzęże uprzężone to naprzód!
Uprzężone! Wziu! Tylko nie zwiej mi ty tam.
I skopi mu!
Zrzucił mnie! A to...
Kto liderem jest? Kto liderem jest?
No. Zrzuciłam.
Cztery do zera i Reksio żegna frajera. Cztery do zera.
Jezus, jakich oni słów używają tu.
La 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 bum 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 bum.
W tej grze.
No.
Jest masakra jakaś. Zrzucił mnie! Nie wiedziałam, że będę musiała trzech naraz tutaj zrzucać.
Dawaj, Reksiu! Cztery do zera i Reksio żegna frajera. Cztery do zera. La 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 bum bum bum.
No ale cóż. O, można od tyłu kogoś tam dźgnąć.
Cztery do zera i Reksio żegna frajera. Cztery. No.
Uciekł mi, widzieliście to?
I skopi mu!
Normalnie chamstwo. Ten już się pożegna z turniejem.
Ole, ole. O matko, rondel żelazny z konia zmiecił. Reksio! Ziemia zadrżała, także Ferman ciężki obalony.
Dobra, został jeden, który ma więcej życia ode mnie na dodatek, więc trochę się martwię o przebieg tego turnieju.
Reksio, Reksio, Reksio!
No ale nic.
Ole, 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 ole. To ciało boleć.
Dobra, zrzuciłam go.
Dawaj, Reksiu!
Jedź, jedź, jedź! Dogoń go!
Cztery do zera i Reksio żegna fra... <laughs> No.
Przegram.
Reksio, Reksio, Reksio!
Nie, nie przegrałam, jeszcze dobra. Jest git.
Kto liderem jest? Kto liderem jest? Cztery do zera i Reksio żegna frajera.
A czekają mnie jeszcze dwie rundy.
Cztery do zera. La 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 bum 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 bum.
Dobra. Ostatni pojedynek.
Dawaj, Reksiu!
Muszę w niego trafić, bo jak on we mnie trafi, to chyba przegram już.
I skopi mu!
Nie trafiłam. Kurka wodna.
Dawaj, Reksiu!
No, raz, raz, raz.
I gol! Kto liderem jest? O ma!
Szlag. Gdzie ja wpadłam?
I skopi mu!
Matko! Nie mogę przegrać, bo jeszcze dwa turnieje mnie czekają, bo to jest dopiero ćwierćfinał.
Cztery do zera i Reksio żegna frajer.
Spadł. Hurra! Wygrałam.
Żegna się z turniejem.
Dobra, jeszcze półfinał i finał.
I oto mamy zwycięzcę, a jest nim nie kto inny jak Reksio zwany Dzielnym Psem. Do następnej rundy przechodzi również pobity, ale najsłabiej Jan Kanty Dwa Bażanty. Królu Gluttonie, uprzęże uprzężone, to naprzód!
Dobra. Przechodzimy dalej. Już! Start! Mamy tu już mocniej zaprzężone, uzbrojone właściwie konie.
Kto liderem jest? Kto liderem? Nie mogę na to.
Zepchnął mnie, kurde! Zagapiłam się.
Reksio, Reksio, Reksio!
Lepiej mi szło jakoś za pierwszym razem.
Kto liderem jest?
No ale cóż.
Kto liderem jest?
Trudno się mówi.
I gol! <laughs> No i skopi mu!
Dobra, dwóch za jednym razem zaliczyłam. Zaliczyłam, no.
Kto liderem jest?
Zepchnęłam.
Kto liderem jest? I gol!
Tego jednego się już wyeliminuję. Drugiego. Częściowo. Tylko czemu wjechałam tam, gdzie nie wolno, z rozpędu? No nic, nic mi to nie wadzi tak naprawdę.
Ole, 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 ole. I Jan Kanty żegna się z turniejem. Ole, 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 ole.
O!
La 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 la.
Matko, znowu tam wleciałam.
Lu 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 ba.
Dobra, i teraz znowu będziemy się bawić w ściganie. A, to jest ten ciężki koń.
I skopi mu. I skopi mu. Do domu, do domu, do domu.
Dobra. Uciekamy. I zaraz zawrócimy.
I skopi mu. Cztery do zera. I Reksio żegna frajera. Cztery do zera. La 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 bum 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 bum.
No, hopsa.
Dawaj, Reksiu.
Nie, no nie!
I skopi mu.
Kurde, potłukę się sama przez to, że nie wyhamowuję.
Dawaj, Reksiu.
Bo też mi życie zabiera za to.
Ole, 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 ole. Na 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 na. Lu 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 ba.
Kurczę. Mogę w niego trafić w końcu, czy nie da rady?
Dawaj, Reksiu. Do domu, do domu, do domu. Kto liderem jest? Kto liderem jest? Reksio, Reksio, Reksio.
No. Jedź.
Ole, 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 ole. Na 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 na. Lu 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 ba.
Nie mogę.
I oto mamy zwycięzcę!
Zabił mnie!
Patrzę, patrzę!
Matko!
Tak, to Zbyszko Brzuchaty herbu Kukuła.
Nie wierzę.
Do następnej rundy awansuje również nieco pogięty zdobywca drugiego miejsca, Reksio zwany Dzielnym Psem.
Awansujemy! Boże, Boże!
Nadeszła pora na wielki finał.
Awansowaliśmy, no.
Skupcie więc wzrok, mości panowie i wać panny też, bowiem za moment wyłoniony zostanie dzisiejszy wielki czempion.
Chwała Bogu. Już się bałam, że nam się nie uda.
W finale zmierzą się tak dzielni rycerze. Uwaga! Trzy, dwa, jeden, wio!
Matko, już myślałam, że się nie uda. Ej, myślałam, że tylko pierwsze miejsce przechodzi. Wio! Tak.
Do domu, do domu, do domu.
Nie trafiłam żadnego.
Cztery do zera i Reksio żegna frajera.
Ha, chciałeś mnie uderzyć, co?
Cztery do zera. La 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 bum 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 bum. Dawaj, Reksiu! To musiało boleć. Do domu, to musiało boleć.
Zepchnęłam? Trzech bym uderzyła, ale chyba trzeciego mi się nie udało już.
Ole, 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 ole. Na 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 na.
Dobra, ci niech się tam zabijają. Nie! Nie tam! Matko!
Cztery do zera i Reksio żegna frajera. Cztery do zera. La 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 bum bum bum. Co ja widzę? Zbyszko piec upadzią i leży.
Dobra, tamten jeden już leży.
Reksio, Reksio, Reksio!
Czyli zostało nam w sumie ich dwóch. Tylko teraz chyba musimy być pierwsi.
Kto liderem jest? Kto liderem jest? U, brzuchaty podfrunął niczym kukuła. Reksio, Reksio, Reksio!
No dobra, to jeszcze tamten na dwa uderzenia. My mamy pełne życie, to nawet jakby nas raz tam poharatał, to...
I gol! Reksio, Reksio, Reksio! To musiało boleć.
Dobra.
Reksio, Reksio, Reksio!
Nie, <laughs> znowu. Znowu wleciałam tam, gdzie nie powinnam.
Dawaj, Reksiu!
No trudno. Dobra. Zatłuczemy go teraz. Na śmierć. Tak go zatłuczemy, że aż umrze. Chociaż nie ma przemocy w tych grach, no ale... No.
Dawaj, Reksiu!
Dawaj, Reksiu. Strąciłam go. Tak.
O, ja na dobry przeleciał.
Tak. Jestem mistrzem.
Jakiś czas później.
Zapamiętajcie to ułożenie tu.
Yy, przepraszam, przepraszam.
Czcigodny królu Gluttonie, Bekonie, szósty, tłusty, ty. Oto przed tobą dzisiejszy czempion. Reksio zwany Dzielnym Psem.
Rycerzu, możesz się teraz zanurzyć w aurze świetności naszego króla.
A, y, y, przepraszam, y, przepraszam.
No, co dalej? I wystarczy.
Dobra. Gol na turnieju rycerskim.
No, Reksiu, przyjmij gratulacje całego klubu kibica. To było coś.
No, to spadamy teraz tutaj i lecimy do naszego mm, tego pomnika, ponieważ już podejrzeliśmy, jak wygląda herb.
Co to za herb? No, pewnie tego króla.
No cóż.
Coś tu trzeba poprzestawiać na pewno. Ech, jak znam życie.
Dobra, to chyba teraz wystarczy tylko przestawiać to w ten sposób. Ostatnio zajęło mi to strasznie dużo czasu, bo naprawdę ciężko jest ogarnąć, jak to ustawić, żeby to było dobrze ustawione.
Eee, eee,
To jest naprawdę ciężka zagadka. I ja wam powiem, że ja jej kompletnie nie ogarniam, nie?
o! M- może tak. Eee, tak.
Dobra.
Eee, tak.
Tu hopsa.
Eee, tak.
Hopsa. Hopsa. Hopsa mówię, no.
M- może tak.
Hopsa.
To tu.
Hopsa. To tu, to tu. Może uda mi się to ułożyć.
O!
Jakoś, nie wiem, szybciej niż ostatnim razem w sensie.
M- może tak. To tu.
Hop.
Eee,
Hop. I hop.
eee, tak.
Dobra. To przenosimy dalej tu. To tu. To tu. No, przenosimy. No, dobra.
M- może tak.
I teraz tak.
Eee, m- może tak.
To trzeba przenieść tu. Tylko to mi w ten sposób nie wyjdzie.
Eee, tak.
Nie wiem, jak ja mam to przenieść.
M- może tak.
Dobra, zobaczymy.
O!
W ten sposób. Może coś mi się uda zrobić.
To tu.
Tylko że ten pies powinien być po drugiej stronie tej układanki.
Eee, tak. Eee, tak. M- może tak. To tu.
No.
Eee, to tu.
I co dalej? O, to jest pytanie.
M- m- może tak.
Znowu wróciłam do stanu początkowego.
To tu. Eee, eee,
Ale dobra. Tak jak było, tak jest.
to tu.
Muszę zamienić tą rybę i tego psa miejscami.
Eee,
Tylko jak to zrobić? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc.
o. To tu. M- m- może tak. Eee, tak.
Hmm.
To tu. To tu. O.
Tak?
To tu. M- m- może tak.
Tak. Dobra, udało się. I teraz ptak był na tle niebieskim, to było na tle czerwonym, tak jak było oczywiście, a to na żółtym.
M- m- może tak. Eee.
Naraz coś zgrzytnęło wewnątrz pomnika i oczom i goglom naszych bohaterów ukazały się...
Schody do podziemi.
Schody do podziemi.
Nareszcie.
Możemy zejść i w końcu z tych, z tego średniowiecza się wydostać. Gdzieś tu jest klucz, tylko ja nie do końca pamiętam, gdzie on jest. Czy te wajchy wszystkie były mi potrzebne? Dobra, tu jest klucz, okej.
Aha. No i co my mamy zrobić z tym tałatajstwem?
Psa?
Tu jestem.
Chodź, kretesie. Czemu kretes mi tak zamula? To jest straszne. Dobra. Ogólnie zabawa tutaj w tej minigrze polega na tym, że te wszystkie zwierzątka i żyjątka, które się tu czają, bawią się w berka.
Pająki bawiły się w wesołego berka podziemnego. Kto trzy razy został berkiem, odpadał z gry.
I nie możemy dopuścić, żeby nasz dzielny pies został berkiem trzy razy.
Tu jestem.
Kretes nam berkuje, ale dobra, już jak to przeszliśmy,
Tu na podłodze.
to jest wszystko w porządku. Hopsa. Kretesie. Dobra, Rex najpierw tu. Później Rex tutaj, Kretes tutaj, Reksio tutaj, Kretes tutaj. No i hopsa.
To chyba się mieliśmy dobrze.
I kolejne drzwi stanęły otworem.
Jesteśmy przy leju czasowym.
No, udało się.
Czyli co możemy zrobić? Możemy udać się do przyszłości.
Reksio uruchomił wehikuł.
Nastawiam mniej więcej ósma trzydzieści po południu, a właściwie wieczorem.
Wehikuł po raz trzeci zagłębił się w tunel historii.
I znowu lecimy.
Tym razem nasi bohaterowie wybierali się w odległą przyszłość.
Yy, właśnie. Yy, pogadamy tam z jakąś dziadką i siup, wracamy do domu i koniec. Yy, no to wyjaśniam, yy, ale po kolei. Yy, u nas kretów jest inaczej niż u wszystkich. A to dlatego, że podług legendy tak się złożyło, że kobiety krety są z Marsa, a mężczyźni krety przylecieli z Wenus.
I słuchajcie, co mówi Kretes.
<laughs> No i stąd wzięło się całe to zamieszanie. Podczas gdy twój przodek męski to ojciec, czyli tata, mój i każdego innego kreta także, to matek. No i brnąc dalej tym wątpliwym tropem, u ciebie jest matka, a u mnie tatka.
Wątpliwym tropem. Oj.
Moi rodzice to matek i tatka. Ach, tęsknię za nimi.
Otóż tak, mogliście tego nie słyszeć, ponieważ coś, muzyka jest, jest źle wyprofilowana z dźwiękiem tutaj.
Tak, tak, właśnie dlatego mówię o matku. Wbrew pozorom to wcale nie jest błąd.
I teraz tak.
Co, co w tym śmiesznego?
Cały pic polega na tym, że u kretów kobiety są z Marsa, a mężczyźni z Wenus.
No dobrze, no to, to jak się nazywa u kretów matek tatki y, lub matki?
I dlatego ich, e, dlatego ich matką jest tatka, a ojcem tatka.
No, no babci, oczywiście. Nie rozumiem tylko, co cię tak śmieszy. No dobra. Nostradamus powiedział, że mamy odszukać pewną dziadkę w domu y, z czerwoną dachówką, y, żeby to powstrzymała babcia przed y,
Kurczę, już byłam przy końcówce.
opowiedzeniem wnukom o wehikule czasu. Rozumiesz teraz? Jak zaczął mówić o dziadce i babciu, to od razu wiedziałem, że chodzi o krety.
Ile razy będę to przechodzić? Nie!
Dobra, doigrałeś się. Już ci nic nie mówię. Milczę jak grób. Koniec. No daj, może ja będę lepiej kierował, co?
Matko, dlaczego? A tak mi ładnie szło. Wiecie co? Coś mi się z klawiaturą chyba zacina. Dobra, leci jakoś.
No nie wierzę, dziabnęła mnie wielka kukuła.
Kukuła. Bo co? Bo czas.
Ałała.
Jak czas, to i kukuła.
Dobra. Ostrożnie. Powolutku. Dobra, mamy koniec.
I tak oto Reksio oraz milczący jak grób i nieco obrażony Kretes dotarli do czasów przyszłych.
Udało się.
I jak tam system wczesnego ostrzegania?
Jesteśmy w przyszłości.
Mysz się nie prześlizgnie, mistrzu autobusie.
A kret?
E, kret tym bardziej.
A jak się prześlizgną?
To my go i z działa jonowego.
A, ładnie, ładnie.
Dziękuję, mistrzu autobusie.
Ależ proszę bardzo.
A dziękuję.
To ja dziękuję.
Proszę.
Uprzejmość przede wszystkim.
Tak, tak, uprzejmość.
I kultura osobista.
To także.
Pokolenia wielkich mistrzów zakonu ryżokitowców pracowały na ten dzień.
No, jak widzicie, nawet w przyszłości, nawet w przyszłości istnieje zakon ryżokitowców.
A także pokolenia pomocników jogi.
I to jest właśnie ta przyszłość Reksia i Kretesa.
Oczywiście.
Mistrzu autobusie, właśnie otrzymałem meldunek, że poszukiwani wrogowie byli tu i uciekli.
Co? Uciekli? Ja wam...
Przypominam o uprzejmej środzie.
Eee, słusznie. Przepraszam, że się uniosłem.
Proszę bardzo.
No dobrze. O czym to ja? Aha. Alarm!
Alarm! Brać ich! Są w kanałach! Jurek, Marcin, za nimi!
<laughs> Jurek Marcin.
Reksio i Kretes znaleźli się w...
Dobra.
Znaleźli się w...
Nic nie mówię, nic nie dokończam, jestem obrażony.
Znaleźli się w kanałach ściekowych.
Mamy oto i kanały ściekowe, mamy kolejny labirynt, ale w-, jesteśmy już w kolejnej epoce, więc ja się z wami pożegnam. Znaczy na razie mam po prostu dość Reksia, bo nagrywałam do tego momentu drugi raz właśnie, bo za pierwszym razem wystąpiły problemy techniczne i nagranie poszło w kichę. No i dlatego też, e, zajmuje mi ono mniej czasu niż tamto, co poszło w kichę, bo nie męczyłam się z tymi zagadkami, tylko po prostu pamiętałam, jak je rozwiązać, mniej więcej chociaż. No niestety, szkoda, bywa i tak przy nagrywaniu gier różne rzeczy sprzęt, różne psikusy sprzęt robi. Także tak, yy, no, widzimy się w następnej epoce. Ja zapisuję grę. Yy, zapisuję, zapisuję grę.
Zapisz stan gry. Czy na pewno chcesz tak?
Tak. No, także
Zakontynuuj grę.
do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, pa pa!